Witam Państwa ponownie w naszym gorącym studio, w którym już witamy na łączach Skype pana redaktora Leszka Szymowskiego. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dobry wieczór, panie redaktorze, dobry wieczór państwu.
W końcu nie wiadomo, kiedy to poleci. A teraz najważniejsze pytanie dnia. Panie redaktorze, wszyscy dzisiaj no, komentują albo mają jakiś stosunek do sprawy Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i, i tegorocznego jej grania, jej święta. No, dużo się mówi o tym, że dużo się mówi o przeszłości pana, pana Owsiaka, dużo się mówi o sposobie, w jaki zbiera te pieniądze i dużo się mówi o tym, na co one tak naprawdę idą. Zacznijmy od tego, co tak naprawdę wiemy o przeszłości Jerzego Owsiaka i jakie tajemnice jako znany dziennikarz śledczy z jego przeszłości mógłby nam pan opowiedzieć.
No, o przeszłości Jerzego Owsiaka wiemy niewiele. Wiemy, że jego y, rodzina ma związki z, y, ze służbami specjalnymi P R L, y, czyli jest tak zwanym resortowym dzieckiem. To, natomiast no, to, że jego rodzina akurat jakoś tam się uwikłała we współpracę z reżimem P R L, no to trudno tym obciążać jego. Wiem, że jego związki z politykami są dość tajemnicze w Polsce. No to jest człowiek, który główną karierę, główny lans swojej osoby zrobił na działalności Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To jest człowiek zdecydowanie niejednoznaczny. Nie można, prawda, jego w żaden sposób zakwalifikować. Nie można go tak krótko oceniać, że a to jest postać pozytywna, a to jest postać negatywna. To jest postać, jakby to powiedział pan Zagłoba w Potopie, że w tym człowieku to wszystko jest pomieszane jak ziarno z plewami, prawda, że tyle co dobrego i złego. Ja myślę, że tak, że przede wszystkim te akcje dobroczynne, które robi pan Jerzy Owsiak od lat, zbiórka Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, no to niewątpliwie liczy mu się na plus, prawda? No trudno, panie redaktorze, jakikolwiek taki zdroworozsądkowy argument wysnuć przeciwko człowiekowi, który zbiera pieniądze na pomoc chorym dzieciom. Więc no to jest z pewnością bardzo pozytywny aspekt jego działalności. No ale właśnie tutaj w tle, w tyle za tym zaczynają się takie rozmaite znaki zapytania, bo zwróćmy uwagę na to, że de facto nie było żadnych kontroli nigdy, w czasie żadnego rządu, kontroli wydatkowania tych pieniędzy. To znaczy my wierzymy na słowo Jerzemu Owsiakowi, że on wszystkie pieniądze zebrane w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy wydaje rzeczywiście na pomoc dzieciom. I teraz
No ja wejdę panu w słowo, wręcz przeciwnie, przegrał kilka spraw ze słynnym blogerem Matką Kurką I te sprawy między innymi też dotyczyły jego rozliczeń niezbyt transparentnych.
No właśnie, no ale teraz to, to z jednej strony. No z drugiej strony mamy tam świadectwa rozmaitych dzieci, wielu rodziców, dyrektorów szpitali, lekarzy, którzy mówią, że rzeczywiście te pieniądze trafiły na pomoc dzieciom. No i teraz znowu możemy postawić takie filozoficzne pytanie, czy jeżeli człowiek zbiera miliony na y, pomoc dzieciom i z tych milionów większość rzeczywiście trafi na pomoc dzieciom, a mniejszość no, gdzieś się tam rozejdzie w jakichś nie, nie do końca wyjaśnionych okolicznościach, to czy to jest bohater pozytywny czy negatywny, prawda? No i to nie można postawić na to takiej jednoznacznej odpowiedzi. Tym bardziej, że z tego, co ja zauważyłem, to żaden rząd nie był skłonny do tego, ani w czasach żadnego rządu, nawet takie instytucje jak Najwyższa Izba Kontroli nie były skłonne do tego, żeby się przyjrzeć finansom Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i po prostu sprawdzić, na co każda złotówka została wydana. To też byłoby trudne, z tego względu, że zbiórki dla Jerzego Owsiaka często są robione gotówką, prawda? Więc trzeba wierzyć tak naprawdę na słowo, że tej gotówki zostało tyle wpłacone, ile Jerzy Owsiak mówi. Drugi taki aspekt to jest taki, w jaki to sposób wpływa na służbę zdrowia. No bo z jednej strony może Jerzy Owsiak mówić tak, no służba zdrowia w Polsce jest niedofinansowana, jest źle zarządzana, no ale przecież te dzieci nie są temu winne, więc trzeba tym dzieciom pomóc. No to jest postawa, pod którą trudno się nie podpisać, prawda, obydwiema rękami. No ale wtedy z drugiej strony to taka postawa z kolei motywuje polityków odpowiedzialnych za służbę zdrowia do przyjęcia takiej postawy, a to możemy rzeczywiście zaoszczędźmy na tej służbie zdrowia, dajmy na co innego, bo jak zaoszczędzimy na służbie zdrowia, to zawsze się znajdzie jakiś Owsiak, który, prawda, w naszym imieniu pozbiera te pieniądze i ludzie i tak to, co my z nich ściągamy w podatkach, to co powinniśmy z ich podatków wydać na służbę zdrowia, to i tak tym dzieciom pomogą. Pomogą, w związku z czym weźmy te pieniądze, wydajmy na co innego, prawda? To jest szereg paradoksów w tej, w tej, w tej
No, ale, ale, ale myślę, że jedna rzecz jest prosta. Jedna oś krytys- krytyki jest oczywista, to znaczy zaangażowanie polityczne pana Owsiaka. No, wyobraźmy sobie, gdyby pan Jerzy Owsiak skupił się rzeczywiście na pomocy dzieciom, na, na dostarczaniu sprzętu do szpitali, na szkoleniu ratowników i tej pobożnej, nazwijmy to, części swojej aktywności, a nie na organizowaniu festiwali, które są jednymi z najgorzej zorganizowanych imprez masowych chyba w Polsce, gdzie, gdzie panuje bezhołowie, gdzie promuje się różne nihilistyczne postawy a nie zaangażowaniu politycznemu, które owocuje jego bezpośredniemu udziałowi w kampanii wyborczej. Gdyby tego wszystkiego nie było, to, to i krytyków można by policzyć na palcach jednej ręki. A tak, a tak to po prostu wzbudza, angażując się w te sprawy społeczno-polityczne, wzbudza, no jak to w Polsce, wielką falę złych emocji.
No tak.
Po co to jemu? Ja się pytam.
Ale z drugiej strony, panie redaktorze, trzeba sobie postawić takie pytanie, czy gdyby nie ten polityczny lans Jerzego Owsiaka, to czy on byłby takim celebrytą i czy Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy nie byłaby, nie, nie zbierałaby datków no, na poziomie wielu różnych innych, prawda, charytatywnych organizacji, które istnieją. Więc no mówię, no to jest postać niejednoznaczna. To, co pan przed chwilą był łaskaw powiedzieć, ja znam, pan nie jest, ja ten argument znam, pan nie jest jedyną osobą, która taki pogląd głosi, ale z drugiej strony mam też w rodzinie, i to dość bliskiej, przypadek, gdzie za pieniądze Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy kupiono rzeczywiście sprzęt i ten sprzęt został, został wykorzystany do leczenia dziecka mojego bliskiego krewnego, prawda? I on ma z kolei do tego podejście inne. Niech ten Owsiak się lansuje, niech gada głupoty, prawda? Niech sobie opowiada, co tam chce, bo to nie ma żadnego znaczenia, ale mojemu dziecku pomógł, prawda? I ja takie podejście też rozumiem, więc dlatego mówię, postać niejednoznaczna.
Wie pan, no ale no, można, rzecz, rozumiem to podejście, tak? Ktoś rzeczywiście osobiście odczuł tą pomoc i, i absolutnie jest to godne szacunku i zrozumiał mechanizm, ale proszę pana, no, to, to są przecież wielkie szkody.
Ja?
Szkody w mentalności młodzieży. Czy pan, czy pan uważa, że to jest dobre, że, że młodzież wychowuje się na takich wzorcach, które hasłowo nazwiemy rób ta co chce ta?
Tak.
Mało tego, on jest autorem pewnej formacji społecznej, która, która, która jest esencją elektoratu liberalnej lewicy w Polsce.
Tak, dokładnie tak.
No, no, no dobrze, no ale wie pan, no, czy można być tak makiawelicznym, żeby uważać, że no jest to trup, który godny jest celu, ta, ta szkoda, o której tutaj mówię?
No i no, no, no nie, oczywiście nie. Dlatego ja mówię, że to jest postać niejednoznaczna, panie redaktorze, której nie sposób, której działalności nie sposób ocenić w kategoriach czarno-białych, no bo tak jak mówię, znam podejście takich osób jak pan. Ja się z panem zgadzam, prawda? Ale zgadzam się równo, równolegle z tym moim krewnym, który mówi, niech on sobie tam gada, co chce, bo on mojemu dziecku pomógł, prawda? W związku z czym no to To jest postać, której się nie da jednoznacznie ocenić. Jakkolwiek ja się tutaj z panem w pełni zgadzam, że hasła typu rób ta co chce ta, to demoralizowanie młodzieży, to lans, te wulgaryzmy, ta polszczyzna w cudzysłowie, którą się Jerzy Owsiak po, posługuje, no jest, nazwijmy to delikatnie, no niegodna pochwały.
No tak, no ale jeszcze na chwilkę, skoro, skoro mamy pana na, na łączach, chcę, chcę dopytać o, te, o tą jego przeszłość, bo, bo to nie tylko jego proweniencja, owo resortowe dziecko z Owsiaka, to także jego praca w rozgłośni harcerskiej, w Towarzystwie Przyjaciół Chińskich Ręczników, bo tak to się chyba należało, to nazywało, to także jego aktywność happeningowa, performerska w Jarocinie, kiedy właśnie, kiedy no, robił wszystko, żeby zaangażować młodzież w takie ruchy odciągające je od prawdziwych problemów, które ta młodzież miała. To były ruchy z całą pewnością, jego akcje były animowane przez Służbę Bezpieczeństwa. No i pytanie, czy, czy też aparat propagandowy, który briefowała Służba Bezpieczeństwa, programowała Służba Bezpieczeństwa. I, i stąd pytanie, czy, czy mamy tutaj jakieś dokumenty dotyczące jego aktywności i jakieś tam, powiedzmy tu sobie szczerze, kompromaty.
No, w Instytucie Pamięci Narodowej zachowały się pewne dokumenty dotyczące właśnie przeszłości Jerzego Owsiaka. Natomiast z tego, co ja wiem, to wokół niego kręci się kilku funkcjonariuszy dawnych i późniejszych po osiemdziesiątym dziewiątym roku służb specjalnych, którzy w jakiś sposób go rozgrywają, no ale w jaki też tego nie wiemy, bo oni tego nigdy nie powiedzą. Więc mówię, tu myślę, że dużą, dużo, dużo wniosłaby do tej naszej rozmowy kontrola, faktyczna kontrola wydatków Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, żeby odpowiedzieć na pytanie, ile z tych pieniędzy zebranych od Polaków rzeczywiście poszło na pomoc chorym dzieciom, a ile nie poszło i co się stało z tymi, które nie poszły, prawda? Ale tak jak mówię, taka kontrola jest niemożliwa do przeprowadzenia, bo o ile może...
Ale taka kontrola była według Matki Kurki. Słuchałem ostatnio vloga tego, tej osoby i e, podobno w dwa tysiące czternastym roku wyszły takie dane, że ta proporcja to było sześćdziesiąt czterdzieści, o którą pan pyta, czyli sześćdziesiąt na cele charytatywne, statutowe, a czterdzieści na, to, na, na tą całą resztę, czyli te, te imprezy, prawda, pensje, socjał, kadry i tak dalej.
Tak.
To podobno takie były proporcje podówczas.
No tak, tylko jest pytanie, na ile to jest wiarygodna dana, bo zwróćmy uwagę, że oczywiście na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy można wpłacać przelewami bankowymi i wtedy mamy tutaj jasność, prawda, analizując historię tych przelewów, ale przecież wolontariusze WOŚP-u zbierają też do puszek gotówkę, prawda? Można wpłacić złotówkę, dziesięć, pięćdziesiąt i tak dalej i nie mamy żadnej gwarancji, że ta kwota, którą potem Jerzy Owsiak podaje, <laughs> ona rzeczywiście odpowiada kwocie zebranej, prawda? Że przecież jakieś tam pieniądze mogły gdzieś po drodze zniknąć. No ale znowu, nawet jeżeli te dane, które pan, panie redaktorze, przywołał, są rzeczywiście prawdziwe, No to znowu zwolennik Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy powie tak, no dobrze, no ale te czterdzieści procent no to są jakieś koszty organizacyjne, komuś tam trzeba zapłacić i tak dalej, to nawet niech te sześćdziesiąt procent pójdzie na te biedne dzieci, prawda? I to jest właśnie paradoks tej całej sytuacji.
A może powie, nawet niech te dziesięć pójdzie. <laughs> No, chyba aż tak tolerancyjni nie jesteśmy.
No dokładnie, nie? I to jest właśnie paradoks sytuacji, że tego można powiedzieć jednoznacznie.
Bo ja tu przywołam jeszcze, bo pamiętam, pojawił się w pewnym okresie, chyba dekadę temu, taki, takie opracowanie I P N-u, dokument będący analizą tego i zbiorem, zbiorem akt Służby Bezpieczeństwa, co działo się w Jarocinie. I tam zdaje się, pamiętam też, bo przeglądałem to, to opracowanie, tam, tam bohaterem jest Jerzy Owsiak, gdzie S B C mówią, na kogo uważać, kogo chronić, a, a kogo zwijać, kogo obserwować, prawda? No to tam wyraźnie widać, skąd on przychodzi i na czyją rzecz pracował, choć, choć nie znamy jego teczki personalnej, być może warto byłoby się za nią rozejrzeć.
Przecież,
No i pytanie, czy ci funkcjonariusze, którzy wokół niego są, nie pochodzą jeszcze z tamtych czasów.
no dokładnie, no więc to są takie znaki zapytania, tak jak mówię, to jest postać niejednoznaczna. Nie możemy powiedzieć, że on odgrywa w Polsce rolę tylko dobrą, podobnie jak nie możemy powiedzieć, że odgrywa rolę tylko złą, bo tu mówię, cała, całe, to całe spektrum opinii na jego temat słyszymy, no i tak naprawdę trudno się, trudno, trudno się temu dziwić.
Czyli czekamy, panie redaktorze, no czekamy na pana książkę, zapewne pasjonującą, pod tytułem Cała prawda o Jerzym Owsiaku, bo, bo, to, bo to byłby hicior, wie pan.
A nie, nie sądzę. Nie sądzę. Wie pan, dlaczego nie sądzę? Dlatego, że co by nie powiedzieć jednak o Jerzym Owsiaku, to jedną rzecz trzeba mu przyznać, że on jednak y, zbiera te pieniądze od prywatnych ludzi, prawda? To nie jest tak, że on tam y, zrobi się jakimś szefem.
No, ostatnio nie do końca, muszę panu wejść słowo, no przecież ostatnio dostaje pieniądze od Orlenu, od polskiego rządu wprost, od innych spółek Skarbu Państwa. To się trochę zmieniło.
No okej, panie redaktorze, no ale teraz znowu wdajmy się, w, wejdźmy w buty przeciętnego Polaka. No to takiemu, taki Polak powie tak, no dobra, to już lepiej, cy-, cytując klasyka, prawda? Powie tak, no lepiej, żeby oni rzeczywiście z tego Orlenu jak mają ukraść, to niech dadzą Owsiakowi, nie? No i widzi pan, no
Czy Polacy są aż tak, że są safandułami, to wiemy, ale czy są aż tak makiaweliczni? Nie jestem pewien. Chyba warto przedstawiać fakty dotyczące tej osoby, chyba warto mówić prawdę o Wielkiej Orkiestrze, bo yy, nie jestem pewny, czy, czy tak to jest, że, że, że te dobre rzeczy bilansują te złe w tej postaci. No ale ma pan prawo do swojej opinii, być może to pan ma rację.
Znaczy, panie redaktorze, ja jako dziennikarz śledczy oczywiście jestem za tym, żeby jak najwięcej informacji na temat samego Owsiaka, który z racji tego, co robi, siłą rzeczy stał się osobą publiczną, jego Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, jednak się do opinii publicznej przedostawało. To bez dwóch zdań, prawda? Każdy, kto decyduje, czy, to, czy dać złotówkę, czy dziesięć, czy pięćdziesiąt złotych, jednak powinien mieć pełną wiedzę na to, komu te pieniądze daje. Tu bez dwóch zdań, prawda? Ale tak jak mówię, ja słyszę całe spektrum opinii i każdą z tych opinii szanuję.
Musimy kończyć, zatem czekamy na pana arcydzieło. Pozwolę sobie kontynuować ten wątek na finiszu naszego programu. Cała prawda o Jerzym Owsiaku i, i oby, oby ludzie poznali tą prawdę, co być może da im do myślenia. Naszym gościem był redaktor Leszek Szymowski, któremu bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, kłaniam się.
Zostańcie z naszą stacją.